Siemaneczko, z tej strony Cypher, ze mną jest X G T A L S.
Siemaneczko, z tej strony X G T A L S.
Ach.
Ach.
Tak, w dzisiejszym odcinku jest to odcineczek drugi. Poza odcinkiem skończyliśmy tamte pole. Kosić i talerzować. Yy, poza odcinkiem trochę ten, też od razu sprzedaliśmy te wszystkie te. Yy, fuck, nie to. Yy, poza odcineczkiem też yy, posprzedawaliśmy to, co było w silosach. Jak widzicie, mamy dwadzieścia trzy i pół tysiąca, że tak powiem. Tam z groszami. I oczywiście też musieliśmy kupić ciągnik, także wzięliśmy kredyt. Ale już kredytu nie ma, bo yy, trochę spłaciliśmy go tymi, tymi yy, sprzedanymi plonami, że tak powiem. <laughs>
Bożem chuj wie czym.
Tomek, ładuj.
A, już bijam, pany, już bijam. Gramy, damy, dajemy, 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 dajemy.
Także mamy, jesteśmy na plusie cały czas. Nie tu, w prawo.
Kurwa.
Aha, ty już masz naładowany. A.
A, widzisz, jestem szybki bil.
Tego się nie spodziewałem. Ło, panie.
O ja pierdolę, <laughs> to zobacz jak jeszcze daleko, e, twoja przyczepa zbugowana. Jestem szybki Bill, kurwa. Dobra. Zadalaliśmy kupili, a piękny różowy kolor. Laski będą sikać, jak go zobaczą. <laughs>
No dziwnie tak chodzi ten, jak masz ten, yy, tura, nie? To tak podskakuje, tak jakby się zwieszał.
Ale dobry jest, bo yy, nie laguje tur na multi, nie? Bo jest niedoczepiany.
No ja wiem, ale jak podnosisz i opuszczasz, to takie są jakby lagi.
Ej, chuj z tym.
A dobra. Ło, panie.
<laughs> Dobra.
Dobra, to to zaraz sprzedam, to że...
Poczekaj, jeszcze łyżka będzie, nie?
Ja wiem, wiem. I to sprzedamy ten jeszcze przyczepkę rzepaku. I kupimy sobie dwa siewniczki.
O kurwa, dziadek. Chyba niestety te same, bo nas nie stać na większy.
No.
A dostaliśmy promocję na to, no to...
Tak. Za to, że dwa kupujemy, także troszeczkę taniej będzie.
A.
<laughs>
Czego tu więcej się nie chce nalać? Aha, bo to taka tekstura jest, że tu, że tu jest ten. Dobra, sorry, nie było pytania.
No, no. E, dobra. To ty od razu, Tomek, jedź za mną.
Siewnik, tym, to tym zetorem będziemy siać?
No nie mamy innych ciągników.
<laughs> Aha, no tak. O kurde, to też jestem.
To nie jest drugi sezon.
Dobra, dobra.
Ło! Ale miotło.
Macie
No i co?
Przenie.
I niestety ja będę musiał wrócić. Albo pojadę tyłem. <laughs>
<laughs> Tyłem będzie się pieprzył. Nie? Ludziska. Kamil, pozdrawiam cię, początek odcinku, początek odcinku, czas na pozdrowienia.
Ciekawe, czy podrzuci. Ło! Lepiej było nie. Co?
Początek odcinku, czas na pozdrowienia, bo w tamtym nie pozdrawiałem nikogo. Paweł, żalko, jeżeli to oglądasz. Mar y, Marcin, y, Kamil, pozdrawiam was wszystkich. Czupa Szupsa, Marcina też jak będziesz to oglądał.
E, ja się dołączam.
Cypher się dołącza.
Chociaż połowę ludzi nie znam.
<laughs> A, no tak, bo ty nie grałeś z nami na tym. Wczoraj z Pawłem i...
<laughs> Ale też ich pozdrawiam.
I...
<laughs>
No, no możesz poznać, no. Zajebistych ludzi trzeba poznawać, nie?
No jak? To ty jeźdź tam pod sklep, nie?
No kam... No, gdzie jest ten sklep? Dobra, poczekam na ciebie, nie? To ten dach otworzył, ty? Znowu coś wcisłeś i się dach otworzył.
O. Nie.
Nie, już nie był dach ten otwarty chyba.
To, to, to ty u mnie zamykasz i u siebie. Dobra, chodź tutaj, wyjdź z ciągnika.
Tak ja u ciebie.
No nie zamykaj mi drzwi.
<laughs>
Chodź tutaj. Wyjdź z ciągnika. Albo nie, poczekaj, tam na tym założymy, nie będę teraz tyłem jechał. O, dawaj.
Czekaj, kurwa, wycieraczkę sobie włączyłem.
Kurwa. No niestety, ale nie wyhamowałem. Nie mam ręcznego tutaj. Co ty odpierniczasz?
No nic, co?
<laughs> Nie, nic. Nic. Ja tam nic nie mówię.
O, napisałeś te.
No bo wiesz, czasem tak trzeba.
Panowie, żeby nie było, że Cypher się nie zna, ale to będzie siany poplon. Prawidłowo powinno być zaorane, a my siejemy poplon później na przeoranie.
Chodź tu!
Gdzie?
No na piechotkę. Na piechotę. Odczep.
A!
Nie. Czekaj, stój, zaraz podczepisz. Albo nie, czekaj, pierw podczepię sobie ten, dobra. Ping. Dobra, co sobie kupimy?
No, gówna nie kupisz, nie? Kup coś dobrego.
Siewniczki. Mm.
Nie kurwa, kto mi pozamykał wszystko? Fuck.
Ja podpinam tobie tymi.
<laughs> Każdy sobie i chuj.
Prosto. <laughs> Chuj bombki strzelił.
Kur.
Podpiąć ci?
A jak już stoisz.
No. Krzywo trochę, ale chuj. <laughs>
No.
Ale wysoko podnoszą, zajebiście, kurwa.
Mm, ja teraz będę miał najgorzej. <laughs> Będę wracał tyłem.
Ale Ursus jest postawiony, to wiesz.
Mm, jedź przodem, ty prędzej polecisz.
Dupa tam. Dupa blada.
Uff. Miota, miota, miota. Miota nim jak szatan.
Sorry.
Mm.
<laughs>
<laughs> Para, para. Podkosówka osiemdziesiąt dziewięć złotych.
Bara, bara, bara. Liki, tiki, tiki.
Ta.
O, Cypher.
Co?
Od kogo tego Zetora kupowałeś? Snówkę czy od jakiegoś ciecia?
Nie wiem o co.
Bo kurde luzy ma na tych, na cięgnach, że siwnik lata jak.
Ta?
No.
Masz kurwa.
Dlatego się pytam, tylko kupowałeś, nie wiem, jak jakiegoś ciecia, to...
A mówi, a mówił, że tanio, bo wszystko dobrze działa.
A widzisz, trzeba jechać go sklepać, jedziemy dawać, a go sklepiemy, kurde.
Sklepać to wiesz co można.
No maskę mu oklepiemy trochę i wiesz, i zależy jaką masz szczelkę, jak chcesz, to sprostujemy, nie?
<laughs>
<laughs> No, a ja.
Ohohoho. Od razu troszeczkę zwolnił.
Ja to wiesz, nie lubię niejasnych sytuacji, nie? Jak chcesz to w ryj od razu i... Już.
Tak, tylko pytanie, gdzie tu się napełnia.
O kurde.
<laughs> Się okaże, że z tych silosów sprzedaliśmy wszystko.
Szkoda... <laughs> Szkoda, że wózków nie ma.
Jedź tam gdzieś na tył poszukać, gdzie to się napełnia. Ups, tam jest talerzówka.
Szukaj.
A dobra, niech będzie tutaj. Troszeczkę tak nie tak za bardzo, ale niech już będzie.
Masz?
Podejrzewam, że tutaj będzie.
Jedziemy. Jedziemy w repal, kurwa. A, na pewno.
No.
Tę myszkę to by odpiąć albo co?
Co się jem?
No nie wiem. Znaczniki używamy, czy nie?
Eee, tam znaczniki. Znaczniki to to to. Przywiększy. No i co się bawisz?
Co?
No co?
<laughs> Nie bawię.
Nie, to ciekawe czemu...
V, wcisnąłem X.
No, to ciekawe czemu cały czas dach mi się zamyka i otwiera.
Nie wiem.
No, otwórz, otwórz.
Co masz robić?
Nie dach, tylko siewnik. Dobra, jedziemy. To ja myślę, że może sobie łupniemy rzepak, bo rzepak najdroższy, na razie trzeba się wybić.
Dobra. Kurwa.
Tomek!
<laughs>
No i niech go ch... No kurwa mać. Te! Te!
Co? Co?
Kurwa. No ja pierdolę.
Co?
Tomasz! Ja cię zapierdolę. No kurwa, co to ma być, ty? Przecież mówiłeś, że skończyłeś kosić.
No przecież mówiliśmy. <laughs> I też kazałem zostawić to chyba na drugim odcinku mówię, że dokończyć.
<laughs> Ja nie mogę. Idź pokopaj, co? Idź i to skoś, a ja pojadę na drugie pole.
<laughs> Ja wiem.
Ja nie mogę, mówiłeś, pytałem się, no, no. Ja i ty jeszcze talerzówkę trzeba robić, ja pierdolę. Kur...
Zrób ścięcie.
Hmm. Cięcie, cięcie, ja ci dum cięcie.
Ale mówiłem.
To ja se polecę tutaj na te pole, będzie szybciej.
Ale mówiłem, że jest, bo ty kazałeś zostawić pod kombajn jeszcze.
No. No.
<laughs>
osiemnaście na godzinę może być prędkość, nie? Czy mniejszą trochę?
Przy siewniku?
No.
Człowieku, miesza.
Co ty chcesz, kurwa? Ciapem piątką się zasuwa, także... Może być.
Ależśmy odjebali.
No. No kurwa mać.
Co?
<laughs> Jajco! jeden zero dla mnie.
<laughs>
<laughs> Kurwa. Ja pierdolę, ale fail, kurwa. A wszystko to przez Tomasza, który mówił co innego.
Bo ciebie kocha.
Zaraz go pacnę. Ty się nie śmiej, kurwa. No ja pierdolę. No dać takiemu ciągnik to kurwa.
<laughs>
Ja pierdolę, no kurwa. No. Uspokój się, to jest gra realna. To nie jest sezon drugi.
Ty nie widzisz nic.
Nie, wcale. O ja pierdolę.
Gdzie to się włącza?
Człowiek...
Pod G czy pod czym?
Co?
Jeden. A, pod J.
B i J. <laughs> Człowieku, ja nic nie chcę mówić, nie, ale zrobiłem ten trzeci pasek i już mam połowę, nie?
Mhm.
Kurwa mać. Mieliśmy razem siać.
O kurde. <laughs> Dobra, nic nie widzisz.
Ta, jeszcze słomę zrobiłeś, co? Ja pierdolę. Kurwa, <laughs> dobra, ja tam się nie patrzę. Lepiej.
Nie mogę tego wyłączyć.
X.
A.
Bara, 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 bery, bery, bery. Bara, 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 bery, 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 bery. Czy jakoś tak to brzmiało?
Ale ładną teksturkę słomy mają. <laughs>
Ja pierdolę.
Co?
Kurwa, kto posadził drzewo na polu? O ja... O, już słychać bizona.
Sieć.
Ale zaraz ktoś dostanie.
Co?
No raczej nie ja. Ach, pojadę tak mniej więcej, żeby teksturka była.
Tylko, że to tak trochę nierealnie. A to tak troszeczkę wyteglować trzeba na równo. To masz.
<laughs> Co? Że koszę! Co ty chcesz ode mnie?
Bo wypłaty nie dostaniesz.
I tak nie dostaję.
No dobra, cicho.
Jezu. No.
Nie, w następnym tym odcinku ty nie mieścisz.
<laughs> Nie sraj żaby, niech ten godzie porządek. Bana, bana, bana.
Ale kombinuję.
O.
A i tak nie wyszło tak jak chciałem. Eś, kurwa. Uff.
Kurde.
Wiesz co by się przydało?
Co?
Tomek.
Co?
Tomasz.
No.
Wiesz co by się przydało?
Co?
Baki.
Co?
Baki. A!
Jakie baki?
To nie to.
<laughs> Ten bizon stał. Gdzie ta talerzówka stoi?
Tam koło przyczepki. Widzisz, widzisz? Wszystko przez ciebie. Ale tym ciągnikiem miota, ja nie wiem.
Przeze mnie?
Co mi tak kuźwa trzęsie? Normalnie jak bizonem bym jechał.
A?
A to ta droga chyba nie. Teraz też trzęsie. Chuj wie. Kurwa.
<laughs> Gdzie?
Da, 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 da.
Mam przyczepę, to ktoś pięknie ustawił.
No wiem, nie chciało mi się już cofać.
Aha. Dobra, ja skończę tamtą. Ta talerzówka mi się nie zapcha przy tej słomie?
Chuj wie. Może potnie, nowe talerze, także wiesz.
<laughs>
Dobra, misiaczki, kurczaczki, kurwa, <laughs> co ty robisz?
Jedziesz za mną?
Także pomału będziemy kończyć. Niestety za dużo w tym odcinku nie zobaczyliście, ale nie będę pokazywał palcem przez kogo.
<laughs>
Nawet jakbym pokazał, to i tak byście nie zobaczyli. <laughs>
Nie życzę sobie.
Ty tam się cicho. Ty nie masz nic do życzenia. Dobra. No ja pierdolę, teraz będzie mnie wkurwiał. Ja nie wiem, kurwa, no. I co, pociął?
Chodź.
No i widzisz. Ajajajaj. Pitu, pitu. Kurwa, mniej więcej tak robię pod teksturkę, ale to kur... Szkoda, że tu nie mam multitekstur, multiterrain. Ty, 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 ty. Para, para, para. Para, para, para.
Jeszcze nagrywasz?
Takim... Te co?
Jeszcze nagrywasz?
Tak, właśnie jeszcze miałem... <laughs> Właśnie miałem zakończyć już.
Nie nagrywaj, bo tego dźwięku, bo ludzie, wiesz, uszy im wysadzi.
<laughs>
<laughs> Nie no, żartuję.
Mówisz? A to się pipka da.
Dobra, kończ i wbijamy do mnie, pany.
<laughs> Tak jest. Dobra. Tak więc kończymy z drugiego odcineczka. I widzimy się w następnym, trzecim odcineczku.
Trzecim.
Już mam nadzieję, razem będziemy siać. <clears throat>
Bez failów.
Dobra, tak więc tutaj to pole skończę chyba poza odcinkiem, żeby was już nie nudzić w kolejnym.
A będziemy siali tutaj to na dwa ciągniki.
No, dobra.
Cypher może tam gdzieś w agencji coś wycyka, może jakiś ciągniczek się kupi.
Nie, no co ty, chociaż nie, może będziemy zbierać na ten roz, rozsiewacz, przecież trzeba kupić.
<laughs>
Także dobra.
Będzie ci rozsiewać, babę wynajmij i będzie ci siała.
Co?
Babę jaką najmij będzie ci siała.
Tak. <laughs> Rozsiewacz, nie się. Dobra, bo my tak przedłużamy, przedłużamy, a to czas. Dobra, to... Na razie.
Siemaneczko.